Hejka kochani, witam was z powrotem na moim kanale, albo witam was na moim kanale, jeżeli jesteście nowi, to proszę was, zostawcie suba, proszę, proszę, poproszę o suba.
Błagam, błagam, please.
W dzisiejszym odcinku będziemy grać w grę, która nazywa się Kiss, Marry, Kill albo Fuck, Marry, Kill. Masza będzie wybierać chłop...
Fuck, marry, kill. Ciekawiej.
Dobra. Masza będzie wybierać chłopaków albo dziewczyny, ponieważ Masza, Masza jest biseksualna, dlatego z nią ta gra będzie fajna, ponieważ ona naprawdę może mówić o tym, czy jakieś dziewczyny jej się podobają. Wpadajcie na nasze Instagramy, zostawcie łapkę w górę i przechodzimy do odcinka. Nitro, Zebo, Mandzio.
Nie wiem, jak Nitro wygląda.
Wygoogluj sobie.
Nitro, Zebo, Mandzio, czyli w sumie trzech takich... A Mandzio wiesz, jak wygląda?
Nie.
Znaczy Zebo też nie wiesz, jak wygląda w sumie.
Nikt nie wie, jak wygląda Zebo.
Ja wiem.
Dobra, to Nitro kill, Mandzio jest fuck, marry, kill, tak?
Mhm.
Dobra, no to marry Mandzio i <laughs> fuck Zebo. Ale nie wiem, jak wygląda.
Rezi, Blowek, stuu.
O! Yy.
Tutaj uważaj, stąpasz po cienkim lodzie. <laughs>
Dobra. Kill stuu.
Ale też bez przesady.
No a co mam do wyboru?
No to zrób na przykład Mary, ale nie fuck. To nie będzie...
Ale ja nie chcę go marry. Po co mi on?
No dobra. <laughs>
Dobra, Kill Stewart to fuck Blowek i, i marry Rezi.
Blowek i Rezi. Okej. Ja pamiętam, że kiedyś Rezi był crushem wszystkich dziewczyn.
No. Ja pamiętam, on był kiedyś moim crushem też, jak byłam mała.
Reżyser życia, Pasiek, Czarek czaruje.
Kill reżyser. Dobra, no to paś, ten Czarek czaruje. Jest trudny wybór naprawdę, bo obydwoje katarzis.
Czarek jest super, ja pamiętam, jak ja przyszłam, ale daj mi dokończyć!
Dobra, okej! Czarek czaruje marry.
Przyszłam do domu X i ja byłam po prostu zachwycona jego sztuczkami, po prostu będzie ci czarował.
A no dobra, no to wtedy marry. Eee, bo, bo czaruje i e, fuck, co tam był?
Pasiek?
Pasiek, no.
Następna. Linkiewicz, Lil Masti, Zusie.
Dobra, no to fuck Zucję. Kill Lil Masti i marry... E...
Ja ją zrobiłam Mary Lil Masti, Lil Masti jest super kochana.
Ale ja jej nie znam.
Dobra. Wieniawa, Wiktoria Gąsiewska i Kurdej Szatan.
Kto to jest Gąsiewska? A, ta, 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 wiem, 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 wiem.
Ta, ta też taka blondynka ładna.
Marry Julia Wieniawa.
I love Julia Wieniawa. Jul- Czy możemy porozmawiać o tym, jak po prostu pracowitą osobą i jak hot jest Julia Wieniawa?
Ona jest wifey material po prostu.
O, jest piękna.
Ona jest wifey material, dobra.
Znaczy ona, ona nie jest takiej idealnej urody, wiesz, nie, nie jest taka jak Barbie czy coś takiego, ale ma coś takiego w sobie.
Dobra, jest po prostu zajebista, no.
Jest zajebista, no. Dalej jest ta Wiktoria i Kurdej Szatan.
Mm. No to kill kurde szatan, bo mnie denerwuje tymi reklamami z Playa. A um, Kiss... Ta, to tam było? No to ta, ta, Wiktoria.
Błoński, Dubiel, Gała.
Dobra, to będzie dziwne, ale Mm, Mary Błoński. Tylko dlatego, że bardziej nie lubię... E, czekaj, jak on tam miał?
A co z gałą? A co masz do gały?
Bo... Bo Gała mi się bardzo nie podoba.
Serio?
Znaczy on mi nic nie... Dla mnie on nie jest przystojny. Znaczy ja nie wiem, jakim, ja go nie poznałam nigdy, ale po prostu mi się fizycznie on nie podoba. Mary Błoński, e, fuck, e, fuck Gała i kill e, Dubiel.
Oj. Gała?
W ogóle on też mnie zabił, no, ale przez to, że on mówił jakieś, um, jakieś farmazony po prostu, że ja coś krzyczałam na imprezie, a kochany, żebym ja nie powiedziała, co ty robiłeś na tej imprezie.
On też cię zabił, byście się razem. Farmazony. Friz, Patec, Trąba.
No to Mary Friz. Na pewno. Chociaż jest kraczonym małym, ale dobra.
Dobra, od razu tłumaczymy. Karaczan to nie jest przezwisko, to po prostu jak ktoś jest niski, Masza też na mnie mówi karaczan, a Masza jest po prostu bardzo wysoka, ma metr osiemdziesiąt, żeby nie było, że wyzywamy Friza, żeby nie było, że wyzywamy Friza, karaczan to w naszym slangu znaczy niska osoba, a Friz w porównaniu do Maszy jest niski.
No. No. Ja po prostu jestem żyrafa. Ale Mary, Mary, Mary.
On ma taką energię, taką, nie wiem, big dick energy.
I don't know, nie poznam go. No to Kill Patecki i Fuck Trąba.
Jednego wolnego zaciukała. Big Jack Adam Dredziarz.
Kill Adam.
Imo, bo on jest ogólnie, udaje takiego, wiecie, oh my god, bro, fajny, a jest tam...
No. To jest najbardziej dwulicowa osoba, jaką... Jed... Nie, no dobra, nie najbardziej.
Nie, nie, nie,
Jedna z wielu dwulicowych, najbardziej dwulicowych osób, które poznałam w życiu. Dobra, no to fuck Big Jack. Eee, no co, no Mary ten. Dredziarz, no co mi
A Dredziarz jest spoko, tylko on jest taki bardzo zagubiony, mam takie wrażenie.
No jest, no.
I dąży do, do swego, nie, nieważne jaka, nieważne jaka ten.
Taki zagubiony.
E, Wersow, Lexi, Julia Kostera. Ja bym zrobiła Mary Wersow, bo ona...
Mary Wersow, tak.
Ona tak samo jak Friz też ma taką energię, że się by była dobrym, dobrym, dobrym mężem, chciałam powiedzieć, dobrą żoną.
No, no. No to na pewno Mary Wersow, fuck Kostera i e, Kill e, Lexi, ale dlatego, że mi się po prostu nie podoba.
No ale Lexi ma taką urodę, że raz się komuś będzie podobać bardzo, raz nie.
No, no mi się nie podoba.
Na przykład Julia ma fa fa jakaś taka jest fajniejsza. O, ładną ma figurę. Żabson, B D S, Mata.
E, fuck Żabson.
Sexoholic.
No to Mary Mata i Kill B D S.
Okej, ja uwielbiam B D S, ja bym zrobiła Mary B D S. B D S always in my heart. Dane Chodakowska, Pamela z Fit Lovers.
To tą Sweet Lovers Kill.
Jest bardzo taka pozytywna osoba, taka wiesz.
No i co mnie to obchodzi, Agata?
No dobra, wiem, że ty nie znasz, ale ja tłumaczę i też trochę widzą, jak ja bym trochę zadecydowała. Pamela jest fajna na żywo, taka energiczna.
No to Mary Chodakowska i...
By ci treningi robiła!
No. Mary Chodakowska i fuck Dane.
Olciak, Little Monster, Sylwia Przybysz.
Olciak Mary.
Olciak jest taka, że ona by się zajęła tobą, jakbyś miała gorączkę czy coś takiego.
No, no, no. Fuck ta, ta Przybysz i Kill Little
Filip Zabielski, Dominik Rupiński, Kwiatkowski. Po prostu
Mhm. Dobra, no to tego kill. No to Mary, Zabielski i fuck Kwiatkowski.
Zabielski jest śmieszny, ja bym, nie wiem, mam wrażenie, żebyśmy się nie kłócili, jakbyśmy byli parą.
No. No.
Kruszwil, hejter, ochroniarz.
Dobra, no to kill ochroniarz. Dobra, to jednak Mary ten.
Kruszwil czy kto?
Nie.
Ochroniarz?
Tak.
O. Kobieta zmienna jest.
Mm.
Już go chciała za ten zabić i nagle w ostatniej chwili, a nie, dobra.
Ochroniarz. Fuck, fuck ten jak to miał.
Kruszwil czy hejter?
Nie, hater i kill Kruszwil. Ale tylko dlatego, że kill, tylko tego kill, bo mi się nie podoba bardzo. Znaczy nie jest w ogóle w moim typie, jest fajny, no, ale po prostu mi się nie podoba.
Ale jest fajny w ogóle jakby. Leksiu, Czaro, Shio, Shao, nie wiem jak się to mówi. Czaro jest ogólnie bardzo miły na żywo, jak go poznałam.
Dobra. Dobra, no to fuck Czaro, y, Leksiu Mary i ten Shao, y, Shaolin y, kill.
Sze... Shaolin! <laughs> Cleo, Lo- Roxana Węgiel, Gabo, Viki Gabor.
Boże święty. Dlaczego jakieś dzieci? Nie, nie wolno.
Hmm?
Dobra, no to kill y, ta Lex... Y, nie. Re, re, nie.
Cleo? Roxana Węgiel?
Nie.
Viki Gabor?
Tak. Viki Gabor kill, bo jest najmłodsza. Kiss będzie Roxana Węgiel, to dziecko. I Mary.
Przecież ona już ma, ona ma ile ma?
Ona jeszcze nie jest pełnoletnia. I Cleo Mary, no.
Kle Cleo? Dobra. Queen of the Black, Pysia, bohaterka.
Kill Pysia, Mary Queen of the Black i bohaterka fuck.
Czy Pysi? Ja nie znam Pysi. Prawdopodobnie, bo jej nie znam.
Dlatego też nie znam, dlatego...
No. Nie mam pojęcia nawet jaka jest. Majewski, Mati Sweet Lovers i Lewandowski.
O Jezu, no to kill Matis Lovers. O Jezu, no to Lewandowski y, Mary.
Jest może Lewandowski.
I no, Lewandowski Mary od razu i...
On przystojny, no.
Od razu! Po prostu jakby tutaj przyszedł, powiedział Mary, a tak, idziemy. I Majewski, fuck, no. Ale tak wiecie, z braku laku.
Wiola, Karina, mama kamerzysty.
Wzięła śmierdzi, więc kill. Przysięgam.
Jakby baby girl!
Przepraszam, ale to jest prawda. Po prostu...
Ale baby girl, jakby rozumiemy wszystko. No nie każdy jakby rodzi się, wiecie, jakiś super ładny czy coś, ale sęk w tym, że można o siebie zawsze zadbać. Baby girl. Jest coś takiego jak prysznic, jest coś takiego jak, nie wiem, umywalka, chociaż można się podmyć.
No.
<laughs>
Sorry, Wiola, śmierdzisz. Well, no mama kamerzysty Mary.
Jest super.
Ja z nią miałam vibe w ogóle.
Ona jest super, a on, on jest dla niej strasznie niemiły, wyzywał ją w ogóle, what the fuck, ona.
Ja miałam vibe. No. I no i fuck Karina.
Naruciak, Jay Dąbrowski z dupy. Ja uwielbiam z dupy, od razu ci mówię. Z dupy mógł być moim ojcem albo wujkiem.
Dobra, czyli Dąbrowski fuck, dupy Mary i Narucie kill.
Naruciak kill. Same w sumie, same. Ja uwielbiam z dupy, po prostu my, my uncle.
No.
Ja jakby, jak już poznajesz znane osoby, no to masz coś takiego, że a, whatever, jak tam poznajesz kolejne.
No.
A ja, jak się dowiedziałam, że jest na tej samej imprezie co ja, to po prostu tylko ja muszę go poznać, ja go uwielbiam, ale, ale w takim sensie, że jakby go oglądałam dużo, jak byłam mała i w ogóle.
No.
Nanami Chan, Klaudia Bieszcz, Marty Renty. Nanami Chan taka z kolorowymi włosami, wiesz o co?
Wiem, wiem, to ją kill. Ja jej nie znam, nic mi nie zrobiła. Jakby po prostu, nie wiem, po prostu ktoś kogoś, po prostu, po prostu, po prostu kill.
Ja no, ona żywo.
No to Klaudia Bieszcz, Mary i Marcin fuck.
Jessica Mercedes ma fashion Ola Nowak.
Ola Nowak kill, Jessica Mercedes, e, Mary I no fashion fuck.
Natsu, Kociołek i ta Lexi numer dwa, Patrycja.
Kilkociołek, Natsumery i tą Patrycję fuck.
Bart, Nowciaks, Mixer.
Dobra, no to Bart, Mary.
Bart jest fajny, my go poznałyśmy i nas odwoził po Fame M M A i Masza mówiła od razu, że wow, ale fajny gość.
No. Bart jest bardzo fajny. No. E, Nowciak. E,
Nowciak, Nowciak, Nowciak! On jest Nowciak w ekipie.
Nowciak.
<laughs> Nowciak, nowy.
No to Nowciak fuck i ten Mikser kill.
Ja, Kaja Cichosz, Arno.
Oh my god!
<laughs> Czyli to jest taka jakby nasza grupa znajomych, jedny z, jedni z bliższych osób, z którymi się kolegujemy.
Ja pier... już każdy mnie zabije. Każdy mnie po prostu zabije.
Powiedz szczerze.
Dobra, ciebie Mary. Bo ty byś była dobrą żoną.
Tylko ty byś musiała gotować i sprzątać.
No, no dobra, ale byś była dobrą żoną.
Ale ja jestem bardzo wierna i...
No, wifey.
<laughs>
Arno, dobra, my z Arno to by to... My z fuck. No i przepraszam. Kaja, nie oglądaj tego, Kaja! I'm sorry.
Kaję znasz najkrócej.
Kaja jest na krócej, dlatego kill. Ale kill, ale z takim ładnym pogrzebem. Boże.
Fun fact, Masza kiedyś była z Arno, jak była mała. E, jest, jakby teraz, ale wcześniej nie był.
No przez to, że Arno jest gejem. Był.
To czemu wy byliście razem?
Nie, bo mieliśmy dziesięć lat, Agata.
No dobra. <laughs> I byli razem i Arno złamał Maszy serce.
I ja do niego wydzwoniłam, mówiłam, eee, dlaczego ze mną zerwałeś?
I się całowaliście, co nie?
No.
Robert Pattinson, Evan Peters i Michelle Gun Kelly. Byś kogoś zabić. To są, jak coś, to są trzy crushe Maszy.
Oh my god, dobra, nie, od razu, nie, nie, nie. No, to od razu, nie, Mary, to od razu Robert Pattinson, od razu, od razu, od razu.
Oj, oj, oj. Jeżeli nie widzieliście nudesów Roberta Pattinsona, Google it.
No, googlujcie.
Google it, nie, nie, po, nie pożałujecie tego. <laughs>
Naprawdę, naprawdę. Arsenał duży. E, no to, dobra, no to kill Evan Peters, niestety, i e, fuck ten, Machine Gun Kelly.
Tak, ja mam, Michelle Gun Kelly się koleguje z tym, z Pete'em, tym, co był kiedyś z Arianą i co po prostu my crush is Pete, po prostu byśmy tak słodko wyglądali.
Mhm, mhm, mhm. No.
A e, Maszy crushem jest Michelle Gun Kelly i byśmy naprawdę bardzo słodko wyglądali i nie możecie powiedzieć, że nie.
No ale Robert Pattinson to od razu Mary, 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 Mary.
Dobra. Weronika Bielik, Natalia Siwiec, Krupa. Joanna Krupa.
Fuck Weronika Bielik, Mary Krupa i Kill Siwiec.
A ja prawie tak samo, ale bym zamieniła, bym zrobiła Maria Weronika. Bo ja kocham Weronikę. A ty chcesz mi coś powiedzieć?
Dobra, no to e, ja tobie dam jedno. Takie spicy. Stewart, Zebo i Żabson.
Mm, Mary Stewart, bo to jakby nie jest tajemnicą, że jakby jakieś tam serduszka.
No powiedz, powiedz.
To lepiej uśmiercić.
No ty mi powiedz. Ty mi powiedz.
Chyba kill Zebo i fuck Żabson.
I na tym kończymy ten odcinek. Dajcie suba, pa!